Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was na bardzo ekscytujący, mam nadzieję, film, dlatego że dzisiaj zrobimy przegląd dobrych jakościowo swetrów z sieciówek. Jako że jest już sezon jesienny, a zbliża się sezon zimowy, na pewno potrzebujemy swetrów i fajnie byłoby znaleźć takie swetry, które są dobrej jakości, więc zrobiłam robotę za Was i przeszukałam sieciówki takie jak Zara, H&M, Reserved, Massimo Dutti, Mango. To są te sklepy, z których zdecydowałam się coś zamówić. I właśnie zamówiłam swetry, które albo są z kaszmiru, albo z wełny. Wydaje mi się, że też mam jedną opcję z wiskozy i po prostu pokażę Wam, jak te swetry wyglądają na mojej sylwetce i czy uważam, że są warte swojej ceny, no bo przez to, że jest to kaszmir czy wełna, te swetry są droższe. I też to, co zauważyłam, to nie są to rzeczy, które są dostępne stacjonarnie, bo to jest właśnie ta gama, kolekcja bardziej wysokiej jakości, więc raczej nic z tego, przynajmniej tak mi się wydaje, jak sprawdzałam, nie jest właśnie dostępne stacjonarnie, więc pomyślałam, że zamówię, zobaczymy, przymierzymy, pokażę Wam, jak wyglądają rozmiary, ceny i moje takie pierwsze wrażenia. Mam nadzieję, że za dużo swetrów mi się tutaj z tej kolekcji nie spodoba, dlatego że no, one są drogie. Ale już jak tam tak wypakowywałam, to coś tam jest moim faworytem, więc zobaczymy. Dobra, długi wstęp, więc zaczynamy i zaczniemy może najpierw od swetra, który ja kupiłam stacjonarnie i on był właśnie dostępny i już go nawet miałam na sobie i właśnie jak go miałam na sobie, to było sporo pytań, co to jest za sweter. I to jest sweter z Massimo Dutti. I jeżeli chodzi o tą markę, to ostatnio właśnie tam zaczęłam się częściej pojawiać i przejrzałam sobie ich ofertę online, spodobał mi się ten sweter, zobaczyłam, że jest dostępny stacjonarnie, poszłam, przymierzyłam, no i kupiłam. I on kosztował 350 zł. I jeżeli chodzi o skład, to mamy tutaj 80% wełny i 20% poliamidu. Jeżeli właśnie chodzi o swetry i o to, jak wybierać składy, to najlepiej, żeby właśnie one miały przynajmniej te 80%. No i on te 80% ma, więc stwierdziłam, że będzie to fajna opcja i mam go w rozmiarze S. Więc jak widzicie, prosty, klasyczny sweter, czarno-biały, przymierzam i już Wam pokazuję. No dobra, więc tak wygląda ten sweter. To, co też oczywiście muszę zaznaczyć, to to, że zazwyczaj swetry wełniane mają tendencję do tego, żeby gryźć. I tutaj mamy właśnie 80% wełny, ale nie powiedziałabym, że on gryzie. Na pewno nie jest to najmilszy materiał ever, ale nie jest źle. Normalnie miałam go już kilka razy na sobie, miałam tylko stanik i nie czułam żadnego dyskomfortu, więc tutaj pierwsza kwestia. I teraz tak, jak widzicie, rękawy są troszeczkę luźniejsze, co oczywiście bardzo mi się podoba, że nie ma tutaj właśnie ściągacza. Dekolt jest pod samą szyję i też jeżeli chodzi o długość, to tutaj z tyłu on jest odrobinkę dłuższy, z przodu jest krótszy i wsadzony w spodnie wygląda W ten sposób i bardzo on mi się podoba. Pokażę Wam też tutaj, jak go wystylizowałam i właśnie jak go pokazałam Wam na story, to było sporo pytań. Bardzo mi się podoba. No i też już go miałam na sobie, więc jak widać zdecydowałam się go właśnie zostawić. Ale jestem z niego zadowolona, dlatego że często przy takich swetrach właśnie dobrej jakości, co też możecie zobaczyć tutaj, one raczej są albo proste w kroju, albo po prostu są jednokolorowe. I kiedy znalazłam właśnie ten sweter, to stwierdziłam, że on jest właśnie takim fajnym połączeniem takich typowo trendowych swetrów, ale właśnie też w tej dobrej jakości, dlatego właśnie zdecydowałam się go wziąć. No i jestem zadowolona, rozmiar S pasuje fajnie, on jest luźniejszy i myślę, że właśnie do spodni, do spódnic będzie fajnie wyglądał. I to jest moja kolejna propozycja, też z Massimo Dutti. On kosztował 249 zł, więc nie aż tak źle. Natomiast no nie jest to też taki gruby sweter i jeżeli chodzi o skład, to tutaj mamy 80% wełny i 20% jedwabiu, więc bardzo fajna propozycja. Wzięłam sobie go w rozmiarze S i wybrałam właśnie taki odcień beżu. Zobaczmy, jak będzie wyglądać. Dobra, więc tak wygląda ten sweterek. Wybaczcie mi, że widać mi stanik, ale zdecydowanie do tego powinnam znaleźć, nie mam takiego, ale taki jakiś beżowy, bezszwowy, żeby to tak ładnie, gładko wyglądało. No ale dobra, na razie z tym dam radę. I teraz tak, on jest bardzo przyjemny, bardzo delikatny, bardzo miły jak na wełnę. Jeżeli chodzi o rozmiar, to nie wiem, właśnie tak się zastanawiam, nie wiem, czy nie wolałabym mniejszy, dlatego że jednak to jest taki fason, który lepiej wygląda, kiedy jest dopasowany, ale kiedy sobie go wsadzę w spodnie, bardzo podoba mi się kolor, bo on jest zdecydowanie takim delikatnym, jasnym sweterkiem, który będzie fajny jako po prostu baza do różnych stylizacji. Jeżeli chodzi o długość rękawów, też jest spoko. Ogólnie jakościowo uważam, że jest dobrze zrobiony, bardzo podoba mi się tutaj ten dekolt. Ok, wiecie co, wsadziłam sobie już tak w całości ten sweter i w sumie jednak nie wiem, czy ten rozmiar nie jest dobry, bo jak tutaj tak dobrze to wsadzę, to wygląda już ok, a ja też nie lubię za bardzo, jak rękawy są dosyć ciasne, przez to, że nie mam aż takich szczuplutkich rąk. I tak on już wygląda wsadzony. Tutaj zdecydowanie musi być beżowy stanik i najlepiej właśnie taki, który będzie ładnie przylegał do ciała, dlatego że no jak widzicie, no to nie jest w pełni kryjący materiał, ale sam sweter bardzo mi się podoba, prosty, klasyczny, jest właśnie takim fajnym elementem basicowym całej garderoby, gdzie możecie już na niego nakładać różne rzeczy, czy to marynarkę, czy płaszcz, czy jeszcze jakiś taki inny grubszy, fajny sweter do spódnic, do spodni. Bardzo podoba mi się, powiedzmy, że w sumie bardziej bluzka niż sweter. Fajnie wygląda. Właśnie dzisiaj też oglądałam film jednej dziewczyny i ona pokazywała właśnie coś podobnego, ale z Naked, tylko że tam w składzie była wiskoza i poliester, jak dobrze pamiętam, za 90 zł, tylko że pokazywała właśnie czarny i te prążki były troszeczkę węższe i też bardzo mi się on spodobał i zapomniałam właśnie, że zamówiłam ten, więc jestem zadowolona, że znalazłam go. No ale dobra, lecimy dalej. Teraz mamy, słuchajcie, jedyny sweter z Reserved. I on kosztował 359 zł. Też mam go w rozmiarze S. I tu mamy 50 na 50, czyli 50% kaszmiru i 50% wełny. Kolorystycznie nie wiem, czy jestem jakoś bardzo zakochana, dlatego że no to jest taki chłodniejszy, szary kolor, ale też chciałam wybrać takie odcienie, które będą taką fajną paletą neutralnych, więc może akurat komuś ten kolor bardziej się spodoba. Jeżeli chodzi o w dotyku, to powiedziałabym, że jest taki ok, ani nie jakoś super miękki, ani nie też gryzący, więc połączenie właśnie kaszmiru i wełny przymierzmy. Ok, i tutaj już od razu muszę powiedzieć, że nie jestem największą fanką, dlatego że ten golf, jak możecie zobaczyć, on jest bardzo ciasny. To jest zdecydowanie taki typowy, bardzo basicowy sweter z golfem. Jeżeli lubicie taki styl, no to jak najbardziej. Natomiast ja nie do końca jestem do niego przekonana. Jak sobie wsadzę tutaj w spodnie, to pewnie będzie trochę lepiej, ale jednak ten golf jest dosyć ciasny i on, no to nie jest zbyt komfortowe, bo lekko nawet czuję, że po prostu aż się duszę, więc ten sweter na pewno wróci. Jeżeli chodzi o wrażenia, to jest przyjemny, nie gryzie, długość rękawów jest dobra i to jest właśnie dla mnie taki sweter, który kojarzę jako takie troszeczkę bezpłciowe swetry, czyli że on nie ma żadnej formy, jest po prostu zwykłym swetrem. Dobra, zróbmy dobry skład, dajmy w miarę dobrą cenę i pewnie się sprzeda. Takie mam wrażenia patrząc na ten sweter. No ale no widzicie, że on nie robi nic fajnego z moją sylwetką, więc jeżeli nie zależy Wam na tym, żeby jakoś mocno opinał, czy robił kształty, tylko szukać takiego zwykłego, prostego swetra, no to myślę, że spoko. Skład też ma fajny, cena moim zdaniem też nie jest najgorsza, ale ja nie jestem zakochana. To lecimy dalej. Teraz mam już sweter, który w 100% jest z kaszmiru i to jest jedyny sweter też z Mango, który Wam pokażę. On już kosztuje 500 zł i właśnie zauważyłam, robiąc research, że jeżeli mamy właśnie swetry w 100% z kaszmiru, to zazwyczaj one kosztują właśnie tak około 500 zł. Jasne, da się znaleźć tańsze, ale też szukając starałam się znaleźć takie, które będą właśnie miały dobrą formę. Nie zawsze mi to wychodziło, co widać na załączonym obrazku, ale tutaj spodobał mi się krój, jako że mamy tutaj właśnie dekolt w serek, bo też chciałam znaleźć różne dekolty, więc to, przymierzmy. No dobra, tak wygląda ten sweter i faktycznie tutaj już czuć, że jest to lepszy materiał, bo naprawdę jest bardzo miły. Tak wygląda, może jeszcze Wam pokażę niewystylizowany, czyli też w sumie w miarę prosty krój, ale ja w takim czymś dużo lepiej się czuję niż w tym poprzednim. I teraz kiedy wsadzę sobie go w ten sposób, tak żeby schować właśnie ten przód. I to też, jak widzicie, wygląda dobrze. Tutaj te rękawy są już troszeczkę bardziej ciasne w porównaniu do tych poprzednich, ale dalej moim zdaniem dobrze się układa. To też jest rozmiar S, chyba w ogóle wszystkie rzeczy wzięłam w rozmiarze S. Z tyłu wygląda tak. Klasyczny, podstawowy sweter z dekoltem w serek, dobrze się układa, dobrze wygląda. Podoba mi się. Czy za 500 zł?
Nie wiem, bo mam tu chyba jeszcze jeden sweter, który chyba bardziej mi się podoba też, który jest w 100% z kaszmiru, ale ogólnie jeżeli szukacie takiego swetra i podoba Wam się ten krój, bardzo ładny kolor, no to myślę, że zdecydowanie jest to coś, czym warto się zainteresować. No i właśnie ten sweter, do którego mam największe nadzieje, to jest to. Ja jednak jestem fanką golfów oversize'owych. To jest coś, co mi osobiście dużo bardziej się podoba. I to jest właśnie sweter z H&M-u. W 100% jest zrobiony z kaszmiru i on kosztował też 500 zł. Upewnię się tylko, czy to jest 100% kaszmiru, ale wydaje mi się, że tak. Tak, to jest w 100% kaszmir, więc zaraz będziecie mieli porównanie sweter kaszmirowy z Mango i sweter kaszmirowy z H&M. No i słuchajcie, ten sweter w odczuciu jest jeszcze lepszy niż ten z Mango. On po prostu, ten materiał, on aż płynie. Jest tak przyjemny, tak miękki, tak wygodny i bardzo podoba mi się forma. On jest luźny, on jest spory, zresztą jak możecie zobaczyć, nawet nie widzicie, rękawy są też konkretne, ale ja osobiście takie swetry bardzo lubię. Nie wiem w sumie, czy nawet nie lepszy byłby w rozmiarze XS, jeżeli taki był. Możliwe, że wymienię i kurczę, chyba to będzie mój pierwszy sweter w 100% z kaszmiru, bo naprawdę jestem w nim zakochana, bardzo mi się podoba, bo on łączy właśnie to, co ja bardzo lubię, czyli coś takiego luźniejszego, casualowego, ale właśnie w dobrej jakości, bo wiecie, ja zawsze zanim w ogóle zaczęłam się też jakoś bardziej przyglądać tym swetrom kaszmirowym, wełnianym, za każdym razem, kiedy je widziałam, to właśnie one wyglądały w ten sposób i tak pomyślałam, kurczę, no chciałabym mieć coś takiego na lata, ale coś, co będzie mi się podobało, a nie, że dobra, kupię to, bo to jest dobra jakość, tylko właśnie chcę kupić coś, co posłuży mi na lata, ale będzie też wyglądało super. I to jest chyba właśnie ten sweter, tylko wydaje mi się, że chyba na pewno wymienię sobie na XS, jeżeli w ogóle był taki rozmiar, bo on jest dosyć spory, no ale no popatrzcie, on wygląda pięknie i no cudo. W tym jestem zakochana i powiedziałabym, że to jest chyba na razie najlepszy sweter z tych wszystkich, które Wam tutaj pokazałam i gdybym miała na razie wybrać jeden, to byłby to ten. Aż nie chcę go ściągać, tak bardzo mi się podoba, naprawdę, słuchajcie, kurczę, fajny. I wiecie, i do takich po prostu zwykłych czarnych spodni on będzie wyglądał genialnie. Jeżeli lubicie taki bardziej styl, gdzie na przykład do tego założycie te buty, czekajcie, moon buty, to też będzie wyglądało super. Takie mocne, konkretne buty, genialnie. Rurki i szpilki, cudo. Więc to jest taki sweter, który zdecydowanie można i wystylizować na bardziej elegancko i właśnie na tak bardziej, powiedzmy, że trendowo, luźno, sportowo.
Jestem zakochana. Przejdźmy dalej. Teraz mam trzy swetry do pokazania Wam z Zary, bo tam też właśnie znalazłam parę, ale tutaj mam tak, pierwszy sweter, to właśnie jest też taki bardzo podstawowy, klasyczny sweter. Wzięłam go w rozmiarze S, kosztował 450 zł i to też jest 100% kaszmir. I tu już muszę powiedzieć, że zdecydowanie bardziej podoba mi się ten. Ten jest grubszy, to na pewno, ale ten jest bardziej miękki, gładki i przyjemny. Tutaj już nie powiedziałabym, że to jest aż taki mięciutki materiał, ale sprawdźmy. No dobra, założyłam i teraz już mam troszeczkę inne zdanie, bo on również bardzo mi się podoba. Bardzo podoba mi się kolor. Mimo tego, że ta forma jest prosta, to on wygląda fajnie i on też jest troszeczkę grubszy niż ten z H&M-u, więc to może być plus dla tych, dla których to jest ważne. No bo oczywiście kaszmir sam w sobie bardzo fajnie ogrzewa i jak jeszcze jest grubszy, no to będzie oczywiście jeszcze troszeczkę cieplejszy. A jeżeli chodzi jeszcze o taką prostą formę, no to on wygląda też prosto. Ja zawsze, zawsze wsadzam spodnie, bo to po prostu wygląda lepiej. I mam dzisiaj na sobie, nie wiem czy to zobaczycie, ale spodnie typu dzwony. No nie zobaczycie, o. Do tego taki mocniejszy pasek skórzany i ten sweter i moim zdaniem to już wygląda fajnie, więc będę miała problem. Bo jak na wieszaku nie byłam jakoś super z niego zadowolona i do niego przekonana, tak kiedy go już założyłam, no to jednak wygląda fajnie. No i znowu jest to prosty format, więc czy to będzie w trendach, czy to nie będzie w trendach, i tak to będzie wyglądało dobrze. Oczywiście, jeżeli jakkolwiek interesują Was trendy i to, co jest modne, co nie, bo oczywiście każdy może się ubierać tak jak chce, ale jeżeli już mówimy tutaj o wszystkich aspektach, no to mówię o wszystkich aspektach, więc bardzo podoba mi się też dekolt, ładnie wygląda. Kolejna rzecz to jest najcieńsze ze wszystkich i to jest właśnie Zara. Tutaj już wzięłam go w rozmiarze M. On kosztuje 69,90 i tutaj mamy 80% wiskozy i 20% nylonu, więc jeżeli chodzi o skład, no to nie będzie aż tak mocno też grzało, natomiast 80% wiskozy jest, więc zalicza się jednak do tych dobrych swetrów, oczywiście do tych dobrych jakościowo swetrów. Oczywiście wiskoza może być dla niektórych dobrym materiałem, dla niektórych nie, więc tutaj już pomijmy tą kwestię. Jeżeli uważacie, że to jest zły skład, to teraz Wam jeszcze pokażę jedną rzecz, a jeżeli uważacie, że to jest dobry, to już Wam pokazuję, jak on wygląda na sylwetce. I niestety nie jestem z niego zadowolona, dlatego że przez to, że on jest taki cienki, to jak możecie zobaczyć, prześwituje mi aż stanik, co nie do końca mi się podoba i jak właśnie planowałam zakup jakiegoś takiego właśnie prostego, delikatnego golfa, tak ten no nie zaliczy się, bo dla mnie to, że on prześwituje, to całkowicie jest już do eliminacji, no bo jednak nie chciałabym, żeby taki sweter prześwitywał. A jeżeli chodzi już o samą formę, to powiedziałabym, że jest fajna, bo jest klasyczny, prosty, przylegający do ciała, nie jest też za długi, więc jeżeli chcecie go wsadzać do spodni, to jak najbardziej się da. No i zobaczcie, i to wygląda fajnie.
Do tego płaszcz, marynarka i jesteście gotowe, no ale niestety przez to, że prześwituje, no to dla mnie on jest zdyskwalifikowany. Jeżeli macie jakieś namiary na taki cieńszy golf, który nie prześwituje, jest czarny i ma fajny skład, to dajcie znać w komentarzach, bo właśnie czegoś takiego szukam, no ale niestety nie jest to ten i też te rękawy, powiedziałam, że są dosyć krótkie. Ja mam 1,62 m, więc rąk też nie mam jakichś mega długich. Standardowo bym powiedziała, a dla mnie trochę krótkie. I już mamy ostatni sweter, on kosztował 199 zł, mam go w rozmiarze S i on też jest oczywiście z Zary i jeżeli chodzi o skład, to tutaj mamy 100% wełny, więc sprawdźmy. Nie do końca. On jest bardzo podobny do tego swetra z Reserved i tutaj mamy 100% wełny, tutaj mamy 50% wełny, 50% kaszmiru, ale właśnie przez to, że to jest 100% wełny, co jest dziwne i ciekawe, to on w ogóle mnie nie gryzie. Ja też jestem raczej taką osobą, że jestem dużo w stanie przeżyć, jeżeli chodzi o szorstkość, drapanie i tak dalej innych materiałów, natomiast nie powiedziałabym, że on gryzie, ale nie podoba mi się jego forma. Jest taka bardzo, jak widzicie, kwadratowa. Tutaj jest ciasno i nie wygląda to dobrze i też powiedziałam, że to jest najgorszy kolor ze wszystkich, które dzisiaj Wam pokazałam, bo jest po prostu taki, przynajmniej dla mnie, jest takim żółtym beżem i to moim zdaniem nie wygląda zbyt korzystnie do mojej karnacji, ale jest przyjemny. Nie gryzie, więc jeżeli też szukaliście takiego swetra z dobrym składem i on, jak pamiętam, on kosztował 199? Chyba tak. No to uważam, że nie jest źle, jeżeli podoba Wam się ten krój. Ok, założyłam już swój sweter, więc teraz zróbmy podsumowanie. Dla mnie zdecydowanie zwycięzcą tego całego filmu jest sweter kaszmirowy z H&M-u i jasne, nie jest on najtańszy, ale to jest zdecydowanie sweter, który zostawiam albo wymienię na mniejszy, jeżeli będzie taka możliwość, jeżeli jest rozmiar XS, ale uważam, że i jakościowo on jest najlepiej zrobiony i formą. Po prostu jest najciekawszy i najlepiej wygląda tak naprawdę do wszystkiego i to jest też taki sweter, który moim zdaniem po prostu robi już całą stylizację. Gdzie na przykład to jest po prostu baza stylizacji. Ten sweter jest właśnie już tym elementem, który sprawia, że macie już stylówkę gotową, więc to powiedziałabym, że jest najlepsze. Później wybrałabym chyba ten sweter z Zary i tutaj też będę musiała się zastanowić, czy chcę go oddać, czy chcę go zostawić, bo podoba mi się to, jak wygląda na mnie, podoba mi się kolor, podoba mi się oczywiście skład i uważam, że też wygląda fajnie i to już jest, powiedziałabym, taka bardziej baza. Później wybrałabym chyba, oczywiście to, jeszcze to, ale to jest dla mnie też już sweter, który mam, więc widać, że mi się podoba i go zostawiłam. Bardzo spodobała mi się też ta propozycja, to jest bardziej już taka bluzko-sweter, ale też fajnie wygląda i moim zdaniem też jest to coś, co warto mieć w swojej garderobie.
I później wybrałabym ten sweter kaszmirowy, tylko jednak ja zazwyczaj mam tak, że jeżeli już wybieram swetry, to albo jednak wolę dekolt pod szyję, albo taki luźniejszy golf, a tutaj mamy jednak wserek, natomiast chciałam znaleźć różne propozycje, żeby Wam wszystko pokazać. To, co na pewno bym nie polecała, to na pewno nie polecałabym tych swetrów, dlatego że one naprawdę tak konkretnie cisną w szyję, a jednak chcemy czuć się komfortowo, no i tego komfortu nie zaznałam w tych swetrach, a ten golf po prostu prześwituje. Więc tak wygląda mój przegląd dobrych jakościowo swetrów w sieciówkach. Dajcie znać, jak Wam się podobał. Czy chcielibyście zobaczyć w tej serii jeszcze jakąś inną część garderoby? Czy macie jakieś jeszcze inne pomysły? I dajcie znać koniecznie, czy któryś z tych swetrów Wam się spodobał, czy będziecie zamawiać. Oczywiście wszystkie linki będą w opisie. Więc dziękuję Wam już bardzo za oglądanie i widzimy się oczywiście w następnym filmie. Do zobaczenia! Pa!